Dlaczego? Dlatego, że powiat cieszyński jest kolejną ofiarą nieudolności rządów PiS. Co się okazało? W 2019 roku, jak była kampania wyborcza, PiS obiecał przywrócić wszystkie autobusy komunikacji, które z różnych powodów, również i tych, że nie było chętnych do przejazdu, i przeznaczyć na to 800 milionów złotych. I co się stało? Jest rok 2022, początek tego roku. Inflacja szaleje, drożyzna wszechobecna i podwyżki kilkusetprocentowe ceny gazu, 24% wzrosła energia elektryczna, a na dodatek w Cieszynie, powiecie cieszyńskim, nie dopłacił wojewoda do przewozów. I od dzisiaj mają być zamknięte niektóre linie, ale o tym wszystkim tutaj może będą mówić samorządowcy powiatu cieszyńskiego. Jest z nami pani wicestarosta Janina Żagan, jest radny Marcin Szlęk. Dziękuję bardzo. Być może jeszcze przyjdzie pani radna Danuta Łapaj, ale jest początek roku, pani dyrektor szkoły, więc to znaczy nie tyle początek roku, co nauka w pandemii. No i wszechobecna drożyzna, no i Polacy zaczynają tak rok 22. Jeszcze mamy pandemię, o czym już nie powiem. I nie będę tutaj Państwu już opowiadać o tym, co się dzieje z przedsiębiorcami. Po ile nam mówią, będzie cena chlebu piekarze, nagrywają się, dzwonią. Wielu osobom, nawet emerytom, zostały zmniejszone te emerytury. Ale tutaj żeśmy się zebrali, żeby porozmawiać o tym, dlaczego wojewoda śląski wycofał się z obiecanych dopłat. Ja uważam, jako posłanka, wysłałam też takie pismo do wojewody śląskiego, ale też do ministra infrastruktury o natychmiastową reakcję, bo przecież Cieszyn to Wisła, Ustroń, to piękne miejscowości turystyczne i nie tylko będą cierpieć na tym mieszkańcy powiatu cieszyńskiego, ale również zmniejszy się atrakcyjność turystyczna całego powiatu, a turystyka to przychody. Ja bym chciała, żeby tutaj o tych kosztach powiedziała pani starosta Janina Żagań. Jest z nami też szef organizacji przewozów i transportu w powiecie cieszyńskim, pan Krzysztof Grajcer. I gdybyście Państwo potrzebowali jakichś konkretnych danych co do takiej czy innej linii i jak podrożały bilety już na tych przejazdach, gdzie zostały te utrzymane 24%, ale tutaj może konkretnie już oni powiedzą. Ja chciałabym tylko powiedzieć, Od Koalicji Obywatelskiej, od Platformy Obywatelskiej. W ubiegłym tygodniu złożyliśmy projekt ustawy, który ratował sytuację odbiorców indywidualnych cen gazu, czyli tych mieszkańców, którzy w różnych wspólnotach mieszkają, a kilkaset procent cena gazu wzrosła do ogrzewania tych mieszkań. Złożyliśmy projekt ustawy i ja tutaj chcę zaapelować do pani marszałek Witek. W środę zaczynamy posiedzenie Sejmu. Przeglądałam harmonogram na to posiedzenie. Nie ma ani słowa, ani wzmianki o procedowaniu tej ustawy. Polacy na to czekają. Do tego dokładają się inne wzrosty cen. No i już nie wspomnę o tym ogromnym bałaganie związanym z tym Nowym Ładem. Teraz bym poprosiła panią